Koncepcja to był pomysł Angeliki. Mój pomysł był bardzo taki nudny. Mówię, może założymy dżinsy, jakąś koszulę, coś takiego. A tu Angela mówi, to nudne będzie, to się w ogóle nie sprzeda i to nudne będzie. I właśnie ona przywiozła te stroje, powiedziała tą dziewczynę, może wszystkie założymy sobie takie stroje, żeby było zupełnie inaczej. Pomysł był całkowity Angeliki, <laughs> nie mój.
W zeszłym odcinku po prostu nie przeszło, więc stwierdziłam, że jesteśmy zgrabne dziewczyny. Dlaczego nie zrobić takiego czegoś? Tak naprawdę myślę, że każdy się wstydzi, bo jednak jest to telewizja śniadaniowa. Ale my wyglądałyśmy, mogę powiedzieć tak, że tak jakbyśmy, ja to odbierałam bynajmniej tak, tak jakbyśmy były na plaży i to na zasadzie takiej, że nie trzeba było się niczego wstydzić tak naprawdę. Na plaży przecież też chodzę w jakichś tam bikini czy strojach.
No.
Było to krępujące trochę przed ludźmi, przed reżyserką. Tylko że ja myślę, że już jeżeli ktoś pracuje jako modelka, to nie musi się wstydzić swojego ciała i ja tutaj to bardziej odebrałam ja to bardziej może odebrałam tak, że dlaczego nie zrobić czegoś innego? Wszystko jest nudne, jak flaki z olejem, brzydko mówiąc. A my zrobiliśmy coś innego, faktycznie się sprzedało. I no, były stroje seksowne. Ja muszę powiedzieć, że chodzę też tak na plażę, więc gdzieś jest jakieś zainteresowanie na pewno.
Według mnie był seksowny. Czułam się dobrze może z takiego powodu, że połowa mojej osoby była przykryta instrumentem. Może troszeczkę byłabym skrępowana, gdybym tak sobie wyszła tak <laughs> całkowicie, że tak powiem, w stroju kąpielowym. Ale no ogólnie w porządku, dla mnie mi to wszystko pasowało. Fajnie.
W zeszłym odcinku, jak występowałyśmy, byłyśmy ubrane normalnie w sukieneczki eleganckie od projektantki i
<laughs> Nie wyciszyłaś telefonu.
<laughs>